Mamy taki czas, że y, coraz częściej myślimy, y, że o, chcielibyśmy obejrzeć jakiś film, ale czy pójść na pewno do kina? Bo to w kinie nigdy nie wiadomo, czy obok nie usiądzie ktoś, y, kto ma katar, kaszel, y, spowoduje, że będziemy zdenerwowani. Bo dziś jest tak, że jeśli ktoś, y, ktoś zakaszle y, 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 obok nas, to wpadamy w panikę, denerwujemy się, obawiamy się jakiegoś zakażenia. Więc jeszcze bardziej znaczące są, jeszcze bardziej warto zaglądać do, na platformy filmowe, które pokazują bardzo ciekawy repertuar i nierzadko można obejrzeć tam dobre filmy, których nie można zobaczyć w kinach. To jest ten czas, żeby oglądać filmy. Umówmy się, że przede wszystkim te filmy, których nie ma w kinach, bo to, co jest w kinach, oglądajmy w kinach, poczekajmy chwilę. Ale generalnie w kinach. Natomiast starajmy się w sieci oglądać to, czego w kinach nie ma. I dzisiaj o takim właśnie filmie. Nieoszlifowane diamenty. To jest film, który narobił mnóstwo hałasu, tak zwany. Niezależne amerykańskie kino, niezależne czyli nie robione za mniejsze pieniądze. Trochę boczy się na to kino Hollywood i Amerykańska Akademia Filmowa, więc rzadko się zdarza, żeby z tego segmentu filmy były premiowane Oscarami, chociaż się zdarza. W tym roku nie było nominacji dla Nieoszlifowanych Diamentów, ale dla miłośników kina było jasne, że to jest film wybitny. I dziś o nim chcę powiedzieć. Od razu mówię, że też uważam, że to jest film znakomicie zrobiony przez scenarzystów i reżyserów, braci, Benego i Josha Safdi. To są amerykańscy twórcy żydowskiego pochodzenia i to jest bardzo ważne, co mówię. Nie tropię jakichś żydowskich koneksji, proszę mnie nie posądzać o to. Bo, bo zupełnie nie jestem z tej paczki. Natomiast jeśli są wątki żydowskie i one są bardzo ważne w twórczości artystów, to trzeba jasno, otwarcie o tym mówić, by nie doszukując się żadnego drugiego, drugiego wątku czy jakichś drugich złych intencji. Obaj bracia nie tylko są pochodzenia żydowskiego, ale opowiadają nam historię, która rozgrywa się w takim typowym y, żydowskim fragmencie Nowego Jorku. Y, nazywa się to Dystrykt Diamentowy, między 5 a 6 aleją. Tam jubilerzy, właśnie głównie żydowscy jubilerzy, y, no właściwie sprzedają wszystko, co, o czym można pomarzyć, jeśli się kocha drogocenne kamienie, a i nie tylko i piękne wyroby jubilerskie. To jest właściwie takie państwo w państwie i oni tam swoje zasady dyktują. Byłem oczywiście w diamentowym dystrykcie i oczywiście niczego nie kupiłem i nawet nie tylko dlatego, że nie miałem pieniędzy, choć rzeczywiście nie miałem i nie stać mi było na to, co tam sprzedawali, ale także dlatego, że to nie jest jakoś ten element życia, który by rozpalał moje największe emocje. Niemniej tam byłem i w związku z tym, że byłem i widziałem, to mogę porównać to z filmem Nieoszlifowane diamenty, który jest oparty nieściśle, ale jednak na doświadczeniach ojca braci Benego i Josza Savdi. A więc ta historia opowiedziana kryminalna historia, właściwie taka w duchu thrillera, ale thrillera, który się staje komedią, yy, yy, więc to jest taka Komedia kryminalna trochę, ale z wydźwiękiem dramatycznym, mocnym, takim właściwie chwilami prawie jak u Dostojewskiego. To tylko w, właśnie w tej mentalności e, ludzi e, o pochodzeniu żydowskim tak pięknie może się e, e, mieszać w sposób nieomal nie do rozdzielenia. E, trudno, trudno naśladować tę estetykę. E, ta estetyka wzięła się z wielu rzeczy, ale przede wszystkim stąd, że Żydzi, którzy przyjechali do Nowego Jorku, do Stanów, przyjechali oczywiście z różnych stron, przyjechali głównie z Europy, ale z różnych części Europy i przywieźli ze sobą różne doświadczenia, różne charaktery, różne mieszanki krwi również. To wszystko spowodowało, że wytworzyli specyficzny sposób Zachowania, taki nerwowy, rywany, szybki, błyskotliwy. Wśród nich jest wielu bardzo błyskotliwych ludzi. Nie bez powodu opanowali ten, tę dziedzinę jubilerską, która wymaga precyzji, ale też i szybkości działania, i sprytu, i orientacji w tym, co jest warte, a co jest podróbką, co, co gdzie można sprzedać, żeby najszybciej na tym zarobić. No, krótko mówiąc, to jest połączenie. Sztuki z handlem, coś co w diamentowym dystrykcie Nowego Jorku wychodzi znakomicie. Ale jednocześnie jest w tym filmie, proszę Państwa, coś, o czym muszę wyraźnie powiedzieć. I tu się zaczyna taka regularna recenzja filmowa, więc oczywiście jest czas na. Misę tybetańską, która da czysty dźwięk i pozwoli mi pamiętać o tym, żeby być obiektywnym, nie przesadzać ani w dół ani w górę i mówić prawdę. No więc potraktujmy misę tybetańską jak zwykle jak kamerton, i postaram się utrzymać w tej tonacji. Otóż, proszę Państwa, wśród twórców, którzy realizują filmy, generalnie są dwa rodzaje. Są twórcy poeci i są twórcy złote rączki. Ja sobie zrobiłem taki podział. Ci poeci tworzą wspaniałe kino autorskie, tak jak w Felini. Bunuel, Bergman, Naszwajda, które ma własny język i które jest oparte na metaforach, które jest oparte na podwójnych dnach, które jest oparte na takim przeniesieniu się w rejon jednoczesnego przekazywania treści i jednoczesnego uruchamiania. Nie tylko emocji, ale i uczuć, ale i mózgu w stronę uczuć, w, spro, w stronę spraw y, o charakterze bardziej y, abstrakcyjnym, o charakterze bardziej uniwersalnym. To zresztą, dlatego nazywam ich poetami, że to jest rola poezji. Tak działa poezja, tak działają wiersze. Tak myślą i, i piszą poeci. I tak też robią y, poeci kina. A co robią złote rączki? Złote rączki w kinie robią dokładnie to samo, co złote rączki w każdej innej dziedzinie. To znaczy są to ludzie, którzy mają dar, którzy mają talent i którzy mają umiejętności i którzy potrafią genialnie coś związać, coś zrobić, coś, wy, coś wyrzeźbić, żeby było. Ide miało idealny kształt, to nie zawsze potem staje się wielką rzeźbą, wielkim dziełem. To w ogóle nie zawsze, to w ogóle rzadko staje się sztuką. Ale staje się doskonałym rzemiosłem i to takim rzemiosłem, które trudno naśladować, bo trzeba mieć w sobie i umiejętności i mistrzostwo i doświadczenie, żeby rzeczywiście to wszystko splatać ze sobą w sposób czy też reperować, bo to można być też złotą rączką hydraulikiem, który doskonale naprawia nie spieprzy e, e, naprawę, który będzie wiedział który rodzaj spoiwa dać, żeby to się nie rozleciało i, ja, i w którym miejscu dotknąć rurkę, żeby w trakcie jej łączenia nie odkształciła się w innym miejscu. Krótko mówiąc, to wymaga i wiedzy, i talentu, i wyczucia. I tak samo jest w filmie. I otóż, proszę Państwa, mam wrażenie, że e, rozmawiając o nieoszlifowanych diamentach, muszę w, tej mojej, e, m, w tym moim podziale zrobić jakiś wyłom i zrobić jakiś wyjątek. Bo Benny i Josh Savdi z całą pewnością są złotymi rączkami kina. Znaczy, oni tak precyzyjnie, tak szybko, tak, y, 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 z taką brawurą y, prowadzą y, opowieść o pewnym jubilerze nowojorskim, który chce zrobić złoty interes, y, z, kupując i sprzedając wielki, drogocenny opal y, po to, żeby zarobić na wiele swoich rzeczy i wiele swoich potrzeb, zarówno rodzinnych, bo ma rodzinę, ma żonę, y, y, ma, ma potrzeby y, takie czysto rodzinne, ale ma też kochankę, któ która jest zresztą przeurocza i, i możemy ją obserwować, bo razem z nim pracuje. Yeah. I na kochankę też musi, wiadomo, kochanka jest droga, zawsze, zawsze jest droga kochanka, bo wymaga różnych prezentów i, i wymaga atencji również. Więcej niż kochanek jest w stanie jej dać, jeśli jest obciążony rodziną, a jeśli nie chce podjąć jakiejś wyraźnej decyzji życiowej i chce prowadzić podwójne życie. Nasz bohater, który nazywa się Howard Ratner i gra go znakomicie, Adam Sandler. Znany w większości z nas przede wszystkim jako aktor komediowy, ale przecież nie tylko, bo dawał już wcześniej dowody na to, że jest nie tylko komediowym, ale w ogóle bardzo dobrym aktorem, tu chyba zagrał rolę swojego życia. I, i, i pozostając momentami świetnym aktorem, Ocierającym się w tym filmie o komedię i o komiczność, jednocześnie gra brawurowo tego faceta zaplątanego we własną sieć, we własną sieć obowiązków, we własną sieć kłamstw, niedomówień, jakichś takich szybkich interesików, handlu narkotykami też przy okazji, ale on wszystkiego się podejmuje, żeby jakoś dać radę i sprostać wszystkim swoim potrzebom i swoim pomysłom. Myślą również, które nie zawsze wynikają z potrzeb. No i otóż proszę Państwa, tak właśnie wygląda w tym diamentowym dystrykcie życie. I kiedy porównywałem swoje obserwacje, gdy tam byłem, jak tam się poruszali ludzie, jak się zachowywali, jak krzyczeli do siebie, jak mówili, z Adamem Sandlerem w filmie Nieoszlifowane diamenty, to miałem wrażenie czasami, że to jest jeden do jednego. Tak, to właśnie się odbywa. I wtedy przypomniałem sobie historię z pewnym krytykiem belgijskim, który się nazywał Tindemans, który przyjechał do Polski lata temu na festiwal polskich sztuk współczesnych do Wrocławia i ja wtedy byłem jego tłumaczem i jego opiekunem z ramienia Pagartu. Pojechałem na festiwal do Wrocławia. Po, no tam była prezentacja współczesnych sztuk polskich, które ewentualnie mogły być tłumaczone na inne języki. A poza tym Tindemans, który notabene był bratem rodzonym ówczesnego premiera Belgii, Karla Tindemansa. Karla, chyba, o ile dobrze pamiętam. W każdym razie, pan Tindemans był specjalistą, jeśli idzie o polski teatr. Polski teatr był wtedy bardzo wysoko oceniany, i zainteresowanie nim było zdecydowanie większe niż jest teraz. I też orientacja w polskim teatrze na świecie była chyba większa niż jest teraz. No i otóż pan Tindemans został do końca festiwalu. Mieliśmy wracać samolotem z Wrocławia do Warszawy, ale była mgła. Samoloty przestały latać. Nie było wiadomo, czy samolot jest odwołany, czy jeszcze będzie. Wreszcie się okazało, że będzie, ale później czekaliśmy na lotnisku ku wrocławskim, które nie wyglądało wtedy tak jak teraz. Teraz wygląda jak każde duże lotnisko europejskie. Wtedy to było właściwie ta, taki baraczek, w którym była taka jakby budka ruchu i to był bufet i restauracja i kioski, wszystko w jednym. Tam nie było co ze sobą zrobić. Czekaliśmy wiele godzin. Czekaliśmy wiele godzin, lotnisko wrocławskie nie było wówczas wyposażone w oświetlenie przeciwmgielne, samolot z Warszawy nie mógł wylądować. Wreszcie mgła ustąpiła, samolot wylądował. Nasz lot miał się odbyć. Zrobiło się już późno, zrobiła się już noc. Lecieliśmy około 23 do Warszawy. Ale dolecieliśmy. Wysiedliśmy z samolotu i wtedy się okazało, że lotnisko Okęcie w Warszawie krajowy dworzec lotniczy, bo wtedy krajowe linie przylatywały na krajowy dworzec, to był inny dworzec, jest zamknięty. Bo już jest późno. O tej porze w ogóle nie miało być już żadnych samolotów. Wobec tego hala lotniska jest. Zamknięta, światła są zgaszone, a obsługa przyszła do nas do samolotu i poprosiła, żebyśmy odebrali bagaże bezpośrednio z samolotu, będą nam wydawane, a następnie, że nas poprowadzi do furtki w ogrodzeniu lotniska, którą będziemy mogli wyjść na zewnątrz, na parking, na którym nie było samochodów, i na przystanek autobusowy, na którym już nie było autobusów, bo o tej porze nie kursowały. No, i myśmy szli, odebraliśmy te swoje walizki, ciągnęliśmy je po płycie lotniska i doszliśmy do furtki. Wtedy okazało się, że furtka jest zamknięta. Nikt nie mógł znaleźć kluczy. Jak otworzyć klucze? Jak otworzyć tę furtkę? Nie ma kluczy. No i wreszcie obsługa samolotu wymyśliła, że przytargali jakieś schodki. Tak, te, takie dwa schodki małe, z drugiej strony tej furtki jakąś skrzynkę postawiono i my mieliśmy po tych schodkach przejść przez furtkę i potem na tę skrzynkę i ze skrzynki zeskoczyć. Bardzo się zmartwiłem. Pan Tindemans miał wtedy, no, koło siedemdziesiątki, jak on sobie da radę. Ale on był zachwycony, on był po prostu zachwycony. Przeszedł przez tę furtkę, taki rozpromieniony. Zresztą jedyny był rozpromieniony, bo wszyscy inni byli wściekli. On był rozpromieniony. Ja mówię właściwie, co ci się tak podoba w tej sytuacji? A on powiedział, bo ja teraz zrozumiałem mrożka. Ja rozumiem. Całą, całą twórczość mrożka, ja rozumiem was. Mrożek, Mrożek tego nie wymyślił, tak wygląda życie w Polsce. No właśnie, i mnie się to przypomniało, kiedy oglądałem nieoszlifowane diamenty, braci Benego i Josza Sawdi, opowiadające historię pewnego jubilera opartą na, na, na przygodach własnego ich ojca w sklepie jubilerskim w Nowym Jorku w dystrykcie diamentowym. Muszę powiedzieć, że Adam Sandler dostał genialną rolę do zagrania. I kiedy dowiedziałem się, że on nie chciał zagrać tej postaci i odmówił braciom Safdi, bo oni specjalnie dla niego napisali tę rolę i wymyślili sobie, że to musi być Adam Sandler. Co więcej, powiedziałem na początku, że to są twórcy pochodzenia żydowskiego, i oni to bardzo podkreślają, bo nie tylko historia dotyczy bohaterów, którzy są Żydami amerykańskimi ale także wymyślili sobie, że twórca głównej roli musi być Żydem, musi być pochodzenia żydowskiego i wymyślili sobie, że Adam Sander właśnie będzie do tego najlepszy, a on im odmówił. No więc, co nie, nie, niewiele myśląc, szukali innych możliwości i wreszcie obsadzili w tej roli Sashe Barona Coena i on miał zagrać tę rolę, ale w międzyczasie ich inny film, który, Good Times, który, który miał być drugi, ale w międzyczasie zainteresował się tym scenariuszem Robert Pattinson, który chciał zagrać w tym i zagrał i film od, odniósł sukces. No, i w wyniku tego zwrócił uwagę na braci Safdi, uwagę y, Adama Sandlera. Ten obejrzał film pod tytułem Good Times i, y, no, i powiedział, że tak, tak, to ja jednak chcę zagrać. No, i dlatego ostatecznie on zagrał. Nie wiem, czy zorientowali się Państwo, jeśli już ten film Państwo oglądali. A jeśli państwo nie oglądali, to powiem, żeby na to zwrócić uwagę. W pewnym momencie Howard Radner, czyli Adam Sandler, rozmawia przez telefon z przedstawicielką domu aukcyjnego, w którym ten jego sławetny opal ma być sprzedany na aukcji. Próbuje się z tego wycofać. Nie będę mówił dlaczego, bo tam jest skomplikowana akcja y, y, kryminalna, tak jak mówiłem, ale się nie daje, bo ona mówi, że to już jest za późno, to, to jest niemożliwe. Ta rozmowa telefoniczna jest bardzo ciekawa i proszę wtedy zwrócić uwagę na głos tej pani y, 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 z, y, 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 zajmującej się aukcjami y, drogocennych, y, drog, drogocennego, między innymi kamienia należącego do Howarda Ratnera. To jest Tilda Swinton. Nie zobaczymy jej w filmie, ale usłyszymy ją. Warto o tym wiedzieć. Jak rozmowa się rozpocznie, to nastawcie Państwo ucha. Tak gra tylko głosem Tilda Swinton. No i cóż mogę powiedzieć? Ten film tak jak powiedziałem, to jest filmem złotej rączki. Zrobiony przez złote rączki. Dwie, cztery złote rączki. Dwa razy dwa ale yy, i nie jest to ten rodzaj filmu, który ja kocham najbardziej, ale muszę docenić, że jest zrobiony doskonale i to tak doskonale, że nasi te, te nasze dwie złote rączki chwilami stają się poetami, tworząc jakby nowy, poetycki yy, świat yy, handlarzy yy, i takich pół, pół yy, yy, żydowskich w Nowym Jorku. Yy, więc jest i, złota, I w złotej rączce możemy umieścić w dziale reżyserów złotych rączek i w dziale reżyserów poetów, i dlatego nie da się tego filmu ocenić inaczej niż na 8 na 10. I to jest moja ocena. I jeżeli mają Państwo jeszcze czas, bo widzę, że 19 minut już minęło. No więc jeżeli 19 minut minęło, to znaczy, że przekroczyłem standardy internetowe, ale jest jeszcze szansa na strefę premium. Jeśli podarują mi Państwo kilka minut swojego czasu, to zapraszam do strefy premium, będzie mały gążek, a w strefie premium opowiem o historii: jak sam znalazłem się nieomal w pozycji howarda ratnera. Czyli bohatera filmu Nieoszlifowane Diamenty. Ale to w strefie premium. Uwaga! Jesteśmy w strefie premium. Zanim to opowiem, bo już dali mi Państwo trochę czasu, to mogę jeszcze skorzystać z tego, to, no to muszę się wytłumaczyć. Państwa ulubieńcem stał się ostatnio Dropsik i piszą Państwo, niech Dropsik wystąpi, tym bardziej, że Dropsik lubi występować. Obiecałem Dropsowi, że w dzisiejszej recenzji wystąpi, tym bardziej, że film oglądaliśmy razem na Netflixie w domu i on doskonale zna nieoszlifowane diamenty. Ale jego reakcja okazała się zaskakująca. Zresztą zobaczcie Państwo sami. Dobrze, bo chcę zasięgnąć Twojej rady. Pamiętasz film nieoszlifowane diamenty? Razem go widzieliśmy, pamiętasz? Na Netflixie. O takim panu jubilerze. nie wiem, robił różne interesy. Ta tak, wiem, nielegalnie działał. Nie, nie, nie akceptujesz takich form. To Ci się nie podobało. Ale film był zrobiony bardzo dobrze, prawda? Było straszne tempo. Nie nadążałeś, no, ja pamiętam. Musiałem jeszcze raz puszczać się jedną scenę. Zrobił się, no ale to nie ty jeden. To, to nie jesteś jedyny, wiesz, który, który ma kłopot z takim filmem z dziką akcją. Dobrze, dobrze, dobra. Następnym razem. Opowiemy o takim filmie, który Ci pasuje. Dzisiaj będą nieoszlifowane diamenty. Hmm? No, kibnij głową, że dobrze. No, skoro tak to Dropsia nie ma, no właściwie był Dropsia, ale nie ma tutaj go ze mną. To nie jest rodzaj filmu, który sprawia mu największą przyjemność. Okej. Okay. Taki jego wybór. Natomiast ja wracając do tej historii żydowskiego jubilera w Nowym Jorku, przypomniałem sobie własną historię, kiedy pojechałem do Nowego Jorku z aktorami z teatrem żydowskim z Warszawy. Lubiłem z nimi jeździć i wy, byłem wydelegowany przez Pagard jako pilot takiego amerykańskiego wyjazdu, podczas którego Teatr Żydowski był w Nowym Jorku, w Chicago, w Miami, w Los Angeles. Organizował to impresario żydowski z Nowego Jorku, a właściwie z Petersburga, bo on, to był rosyjski Żyd, który wyemigrował do Stanów Zjednoczonych. I tam założył firmę impresaryjną Anatoli Fradis. I Anatoli Fradis nas y, y, zaprosił, nas z Teatrem Żydowskim do Nowego Jorku, akurat w tych dniach, kiedy, kiedy było święto żydowskie największe Yom Kippur. I wtedy, w tym dniu miał być występ teatru żydowskiego dla żydowskiej publiczności w Nowym Jorku, ale był skandal, ale był gwałt no po prostu coś strasznego już miał być bojkot teatru żydowskiego. Szymon Szurmi, dyrektor teatru i, i gwiazda teatru żydowskiego, odchodził od zmysłów, biegał, załatwiał jakieś poparcia, nawet do synagogi go zaproszono na, na czytanie, żeby pokazać, jaki on jest bliski sprawom żydowskim. Wszystko to zrobił, choć był ateistą. Wykonał cały plan, ale ostatecznie udało się, o ile pamiętam, przełożyć ten występ. Także nie doszło do bojkotu i do skandalu. I wtedy okazało się, że ten przełożony występ wypadł w dniu, w którym nie mogła być obecna tłumaczka. Wszystkie spektakle teatru żydowskiego grane były w języku jidysz, czyli języku. Środkowoeuropejskich Żydów, języku już dziś nieużywanym właściwie, ale takim historycznym. No, i oczywiście wielu y, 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 widzów w y, Nowym Jorku znało język idyż, ale przychodzili z członkami swoich rodzin, z przyjaciółmi, którzy idysz nie znali. Dla nich było tłumaczenie na język angielski, tłumaczenie symultaniczne, wypożyczało się słuchawki, i ze słuchawkami na głowie zresztą tak samo jak w Warszawie, bo tak ogląda się spektakle Teatru Żydowskiego w Warszawie y, oglądali widzowie. No ale tłumaczka, która miała tłumaczyć z jidisz na angielski sztukę Ryszarda Marka Grońskiego Planeta Ro. Zachorowała, czy nie mogła tego dnia? Nie było tłumaczenia, a bilety były sprzedane, a obietnica tłumaczenia symultanicznego została dana. I jeśli by nie było tego tłumaczenia, należało się spodziewać, że wielu wie widzów zażąda oddania pieniędzy za bilety, więc trzeba coś zrobić. No i wtedy yy, Szymon Szurmiej przyszedł do mnie i powiedział: Tomek, ty będziesz tłumaczył. Ja wiem, ja nie znam idziesz. Ale znasz sztukę, mówi. Mniej więcej wiesz, yy, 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 o czym jest ta sztuka i kto co mówi. Yy, widziałeś yy, tę sztukę z tłumaczeniem, więc po prostu sobie to przypomnij i mów coś po angielsku. Ja mówi, ale ja też nie jestem tłumaczem na angielski i nie umiem tak po angielsku doskonale powiedzieć, będę robił błędy. On nie szkodzi, to rób błędy, to nie szkodzi, ale musi być jakieś tłumaczenie. I posadził mnie z tymi słuchawkami na głowie, jako tłumacza symultanicznego, z języka, którego nie znałem, na język, który znałem, ale nie profesjonalnie. I muszę Państwu powiedzieć, że znalazłem się wtedy właśnie w takiej sytuacji jak Howard Ratner. To znaczy, nie wiedziałem co zrobić, ale wiedziałem, że coś muszę zrobić, że musiałem udawać, że coś umiem, chociaż tego nie umiałem, że musiałem udawać, że wiem, co oni mówią, chociaż nie rozumiałem, co mówią. Dokładnie to samo nasz y, y, jubiler robi w sklepie. Musi ciągle robić dobrą minę do złej gry. Musi ciągle udawać, że y, wszystko jest w porządku, wszystko jest doskonale, chociaż wie, że za, za plecami mu się wali. Taka historia jeszcze bardziej y, przypomniała mi, że film Nieoszlifowane Diamenty tak jest wybitny, ale jednocześnie to jest taki film, którego nikt inny nie mógłby zrealizować niż bracia Sawdi, i nie tylko dlatego, że to częściowo historia ich ojca. Nikt inny nie mógłby zagrać niż aktor, który jest pochodzenia żydowskiego i że w tym przypadku jest to, jest to w pewnym sensie odwzorowanie. E, e, rzeczywistości. Tak, rzeczywiście to wszystko energetycznie lata przed oczami, to wszystko się rwie i łączy, to wszystko jest mniej więcej, żeby było. Dajmy spo, spokój szczegółom, dajmy spokój prawdzie. Niech to idzie, to musi iść do przodu, to musi iść do przodu. Może się uda jeszcze jeden interes. O tym jest ten film.